Jaka apetyczna fontanna. Mnie też się podoba, ale gdzie jest nasze jedzenie? O nie, mogłam się nie spieszyć. Surowa ryba jest obrzydliwa. A ja mam szczęście, mam pianki marshmallows. Zaczynaj, Suzy. Chcę zobaczyć, jak to jesz. Ale ja wcale nie mam na to ochoty. Nie chcę nawet patrzeć na tę obrzydliwą rybę. Ona ma takie straszne oczy. Na sam widok robi mi się niedobrze. Dobra, muszę się wziąć w garść i mieć to za sobą. Poleję rybę czekoladą, żebym nie musiała jej widzieć. No, wygląda lepiej, ale na pewno nie jest to coś, czego chciałabym próbować. Rozumiem, szkoda, że nie masz wyjścia. Dobra, niech będzie. Mam nadzieję, że się nie otruję. Jak ty to zrobiłaś? To niesamowite. Fu, mam jej kręgosłup w buzi. To obrzydliwe. Muszę się go natychmiast pozbyć i o tym zapomnieć. O, czekolada. Dobrze, że mam ją pod ręką. Muszę zjeść coś pysznego. Super, lepiej mi. Teraz ty, Betty. Oj, zupełnie zapomniałam. Moje pianki tu stygną. Boże, co za aromat. Jestem pewna, że czekolada dotrzyma im towarzystwa. To wygląda pysznie. Już mi ślinka cieknie. Muszę jak najszybciej spróbować. Jakie to miękkie, super. Dlaczego te pianki tak bardzo się ciągną? Nie mogę ich oderwać. Czasami jesteś taka niezdarna, pomogę ci. Pociągnij mocniej, Suzy, to się przykleiło. Ups, chyba przesadziłam. Ale udało się. Skoro Betty nie ma, no to mogę zjeść jej pianki. Miała rację, są naprawdę pyszne. Nie mogę przestać jeść. To jest super. Uwielbiam takie smakołyki. Chyba coś mi utknęło w zębach. Suzy, co ty robisz? To były moje pianki. Zjadłaś wszystkie. Jak mogłaś? Przepraszam, chciałam tylko spróbować, ale nie mogłam się już później powstrzymać. No, gdzie jest nasze jedzenie? Jestem zmęczona czekaniem. Myślę, że już tu jest. I wcale mi się to nie podoba. Fu, ten kawałek sera pachnie obrzydliwie. To jest obrzydliwe. Emma, zrób coś, nie chcę tego wąchać. Mam pomysł, trzeba stworzyć wiatr. Nieźle, ale lepiej zatkam nos spinaczem. To sprawdzona metoda. No to teraz czas zająć się serem, zanim się tu udusimy. Nie jestem pewna, czy będzie mi smakował, ale muszę to zrobić. Jest ohydny. Smakuje gorzej niż myślałam. Teraz mam śmierdzący oddech. Dobrze, że to ostatni kawałek. Poradzę sobie. Niedobrze mi się robi. Emma, co się z tobą dzieje? Wstawaj. Wstawaj, martwię się o ciebie. Dobra, niech odpocznie. Widocznie musi złapać oddech, a ja mam coś do zrobienia. Emma, dlaczego mnie straszysz? Prawie się zakrztusiłam.
Nie rozpraszaj mnie więcej. Robię coś ważnego. Muszę polać lizaki czekoladą. Tylko to mnie teraz interesuje. Wyszło świetnie. Nadszedł czas na ucztę. Wspaniale, lizaki są jeszcze smaczniejsze niż wcześniej. Suzy, ty dokąd? Stój! Odlatujesz! Suzy, słyszysz mnie? Lizaki, uwielbiam lizaki. Stop. A gdzie ja jestem? Nie rozumiem, o nie, ja spadam! Co to za hałas? A, Suzy, cześć! Wróciłaś? Co to było? Pomóż mi wstać. Mam lepszy pomysł. Zrobię ci zdjęcie i zamieszczę w sieci. Jestem pewna, że ten post zdobędzie mnóstwo lajków. Czy ty to widzisz, Suzy? Oczywiście, to arbuz. Ty masz arbuza, a ja papryczki chili. Przykro mi, ale nic na to nie poradzimy. Tak zdecydował los. Domyślam się, że nie spieszy ci się ze spróbowaniem ostrych papryczek, więc pozwól, że ja zacznę. Arbuz w czekoladzie. Nigdy czegoś takiego nie jadłam. Ale moje przeczucie mi mówi, że będę zachwycona. Jestem pewna, że jest pyszny. Nie masz pojęcia, jak bardzo. Mogłabym to jeść bez końca. Ja też chętnie bym tego spróbowała, chociaż troszkę. Przykro mi, ale poradzę sobie sama. Jest tak pyszny, że nie mam ochoty się nim dzielić. Prawie skończyłam. Został ostatni kawałek. Mm. Świetnie. Jestem zadowolona. No Kate, teraz twoja kolej. Wiem, ale boję się jeść te papryczki. Moją jedyną nadzieją jest czekolada. Może dzięki niej będą mniej ostre. Nie pozostaje mi nic innego, jak sprawdzić. Życz mi powodzenia, Suzy. Muszę przez to przebrnąć. Jakie to gorzkie! W ogóle mi nie smakuje. Biedactwo, współczuję ci. Zjadłam. Zaraz wybuchnie tu pożar! Głowa mi się gotuje. Płonę! Mam przeczucie, że tym razem czeka mnie coś pysznego. A ja nie. Nienawidzę brokułów. Dojrzałe truskawki. Wiedziałam, że będę miała szczęście. Ich zapach doprowadza mnie do szaleństwa. Pachną jak ciepłe lato. Rewelacyjnie. Ja też uwielbiam truskawki w czekoladzie. Chciałabym być na twoim miejscu. O tak, są wspaniałe. Spójrz, jak pięknie się błyszczą. Ech, chciałabym je chociaż polizać. No brak mi słów, aby opisać ten niesamowity smak. Myślę, że nie warto się zatrzymywać. Jest jeszcze mnóstwo truskawek, więc kontynuuję.
Mm. Boże, jak dobrze jest jeść takie słodkości. Nie rozumiem. Gdzie ona się podziała? Wygląda na to, że się rozpuściła w fontannie, która zrobiła się teraz różowa. Super, jestem pewna, że teraz będzie jeszcze lepiej komponować się z moimi truskawkami. Sprawdźmy to. Pierwszy szaszłyk już gotowy. Muszę go teraz spróbować. No nie myliłam się, jest jeszcze pyszniejsze. Bardzo soczyste i słodkie, tak jak lubię. Jak ja ci zazdroszczę, Kate. Szkoda, ale wszystko co dobre szybko się kończy. Moje truskawki nie są wyjątkiem. No to teraz moja kolej na jedzenie brokułów. Coś wymyśliłam. Poleję je porządnie słodką i pyszną polewą, a następnie posypię cukierkami. To powinno sprawić, że brokuł będzie smakował lepiej. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie i że mi się spodoba. Dobrze, że przyniosłam ze sobą paczkę Skittlesów. Będą w sam raz. No wygląda całkiem apetycznie. Gotowe, czas spróbować. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Na razie jeszcze nie wiem, ale... No nie, to jest obrzydliwe. Muszę to natychmiast wypluć. Suzy, co ty robisz? Mogłaś się chociaż odwrócić. Przepraszam, nie mogłam wytrzymać. To było po prostu straszne. Znowu to samo. Musimy czekać.
Huh?
Co? Kiszone ogórki? Żartujecie sobie ze mnie? Nie znoszę ich. A ja po prostu nienawidzę cytryn. Wygląda na to, że tym razem obydwie mamy pecha. Fu, no to nie pachnie zbyt dobrze. Mam ochotę zatkać nos. Muszę czym prędzej wsadzić ogórka do fontanny, żeby nie czuć tego smrodu. Wykąpię go w polewie i zobaczę, czy to pomoże. Nadal wygląda obrzydliwie, ale może nie smakuje tak źle. O nie, to kompletna katastrofa. Niedobrze mi. To jest ohydne. Nigdy nie jedz ogórków ze słodką polewą. Nie mogę sobie nawet wyobrazić tego smaku. Biedna Kate. Trzymaj się. Dobra, wystarczy. Teraz ty, Suzy. Powodzenia. Zdecydowanie mi się przyda. Może fontanna sprawi, że cytryny będą słodsze. Inaczej tego nie przeżyję. Wygląda to trochę dziwnie. Boję się nawet spróbować, ale będę musiała. Jak tu dużo soku! I jaki on jest kwaśny! Ojej, aż mnie wykręca! W ogóle mi się to nie podoba. Nie mogę nawet na to patrzeć. Suzy, skończ to szybko, bo moje serce tego nie wytrzyma. Chciałabym, Kate, staram się jak mogę.
Mhm.
No to będę musiała ci pomóc i przy okazji się zabawię. Wezmę trochę super kwaśnych cukierków i dam je Suzy.
Wow, cukierki! Dziękuję ci bardzo, Kate. Jesteś dla mnie ratunkiem. W końcu zjem coś pysznego i słodkiego. Ale czemu one są takie kwaśne? Oszukałaś mnie, prawda? Muszę to natychmiast czymś zapić. Niespodzianka. Przepraszam, myślałam, że ci się... Suzy, pospiesz się! Już włączam, serial zaraz się zacznie. Wiadomość z ostatniej chwili. Niebezpieczny przestępca uciekł z więzienia. To straszne, Jess! A jeśli nas dopadnie? Tak się boję. Przestań, Suzy. Nic takiego się nie stanie. A nawet jeśli, to poradzimy sobie z nim. Ale ja i tak się boję. Udowodnię ci, że nie ma żadnego zagrożenia. Nie, nie rób tego! Nie odsłaniaj zasłon, Jess! Na wszelki wypadek zamknę okno. O nie! Widzę włamywacza! On już jest na naszym podwórku. Musimy coś zrobić. Chodź tu, Suzy, szybko! Wiedziałam, że tak to się skończy. Spójrz! Włamywacz jest już całkiem blisko. O nie, tylko nie to! Złapie nas i uwięzi. Suzy, nie panikuj. Mam świetny plan. Do dzieła! Co ty robisz, Jess? Zaraz zobaczysz. Na wejściu na naszego włamywacza będzie czekać przykra niespodzianka. W tym celu wezmę wycieraczkę i pistolet do klejenia. A teraz trzeba nałożyć dużo kleju na całą jej powierzchnię. Proszę bardzo, to wcale nie jest takie trudne. I nasz dywanik niespodzianka jest już gotowy. Pozostaje tylko położyć go na miejscu. Włamywacz wykona pierwszy krok i przyklei się. Dobra, już nadchodzi, schowam się za fotelem. No co za wytworny dom. Na pewno się tu nieźle obłowię. Czas na polowanie. Jestem pewien, że dzień będzie udany. Wow, nawet okno było otwarte. Szczęściarz ze mnie. Dlaczego nie mogę się ruszyć? Coś nie trzyma za nogi, nie rozumiem. Wygląda na to, że ktoś posmarował dywanik klejem. No cóż, od tej pory będę musiał chodzić boso. Jeśli dowiem się, kto to zrobił, dam mu popalić. Super, mój plan zadziałał. To dopiero początek. Może powinnyśmy się ukryć w sypialni, tu jest bezpieczniej. Jess, bądź cicho. W przeciwnym razie nas usłyszy. Czas chyba pomyśleć o nowej pułapce na naszego nieproszonego gościa. Spójrz, tu jest pełne pudełko zabawek. Świetnie, przydadzą się. Zobacz, jak dużo małych elementów. Musimy rozrzucić je po całej podłodze. Niesamowite, jesteś taka sprytna. Podoba mi się twój pomysł. Zobaczymy, jak włamywacz będzie chodził po tym boso i raczej mu się to nie spodoba. Rozrzucę wszystkie elementy, żeby nie mógł zrobić ani kroku. No dobra, Jess, udało się, zrobiłam to. O, a może dorzucę też klejące paski?
To na pewno utrudni mu chodzenie. Zaczyna mi się to podobać. Lubię zastawiać pułapki. Dobrze, że te paski były pod ręką. Jess, no jesteśmy prawdziwym zespołem, który może stawić czoła złym ludziom. Jestem pewna, że będzie niemile zaskoczony. Suzy, jesteś geniuszem. Paski samoprzylepne to świetny pomysł. Wszystko gotowe, pozostaje tylko czekać. Zapomniałyśmy o najważniejszym. Potrzebujemy przynęty. Połóżmy tutaj ten stos banknotów. Na pewno nie będzie mógł się temu oprzeć. Wow, co ja widzę! Cały plik dolarów! Co za szczęście! Nie zakradłem się tu bez powodu. Chodźcie tu, moje pieniążki, naprawdę was potrzebuję. Mam nadzieję, że nie ma w tym żadnej sztuczki. Dlaczego podłoga jest taka nierówna? Auć! Coś mi utkwiło w stopie. To boli! Wygląda na to, że to kolejna pułapka. Moja głowa! Coś się do niej przykleiło. Pomocy! Nic nie widzę! Czy ktoś tam jest? Auć! Do mojej ręki też się coś przykleiło. Co za głupi dom! Już mi się tu nie podoba. Wkurzyłem się! Emma, pospiesz się, zamknij drzwi. Chyba nie widział, dokąd pobiegłyśmy. Musimy pilnie coś wymyślić. Dobra, bierz wszystko, co tylko wpadnie ci w ręce. No, to teraz jesteśmy uzbrojone i bardzo niebezpieczne. Pozostaje tylko zastanowić się, jak to wszystko wykorzystać. Mam świetny pomysł, pokażę ci. Tylko mi zaufaj. Zacznijmy od wałka do malowania, który nie będzie nam potrzebny, ale jego rączka na pewno się przyda. Wciśniemy na nią rolkę papieru toaletowego. A teraz bierzemy taśmę i porządnie to wszystko oklejamy. No, jakiś dziwny ten projekt, ale chyba zaczynam rozumieć, o co ci chodzi. Nasze cudowne gadżety są gotowe. Już mi się kręci w głowie od tego wszystkiego, co tu się dzieje. O, jakiś nowy pokój. Jest tu napisane stop, czyli musi być w środku coś ciekawego. Może jednak nie powinienem tam wchodzić. Co ja gadam? Oczywiście, że powinienem. Cześć, kolego, czekałyśmy na ciebie. Zobacz, jaką mamy niespodziankę. A masz! Co wy robicie? Przestańcie! Przestańcie, nic nie widzę! Wystarczy! No to jest po prostu oburzające! Nie trzeba było wchodzić do naszego domu. Sam zacząłeś tę grę. Przepraszam, to był mój błąd. Dlaczego mnie związałyście? Czy zamierzacie mnie torturować? Wszystko zależy od twojego zachowania. Za co mnie to spotyka?
Jaki jestem głodny! O nie, on jest już bardzo blisko, boję się! Żołądek mi się już skurczył. Napady są takie męczące. Muszę poszukać czegoś w lodówce. O, pączki, wspaniale! Zjem je! Uwielbiam słodycze, poprawiają mi humor. Szkoda, że ten pączek jest taki malutki, no ale lepsze to niż nic. Ojej, zapomniałem o masce. Będę ją musiał przecież zjeść do jedzenia. No bo inaczej nic nie włożę do ust. No, tak o wiele lepiej. Ale pyszności! Co za świeży pączek! Palce lizać! Myślę, że ma apetyt na słodycze. Wiem, jak go zaskoczyć. Zamierzam zrobić moje wybuchowe ciasto. Biorę głęboką miskę, wkładam do niej balon, a na wierzchu smaruję go bitą śmietaną. I koniecznie ozdabiam posypką. Moje ciasto musi wyglądać pysznie, żeby włamywacz je zauważył. Wspaniale! To prawdziwe kulinarne arcydzieło. Postawię je w najbardziej widocznym miejscu, a obok niego położę widelec. Przyda się naszemu złoczyńcy. Ojej, jedzenie to najlepszy wynalazek ludzkości. Chciałbym dokładkę. No co ja widzę? To jest cały tort! Jak dużo kremu! To chyba moja ulubiona bita śmietana. Ale świetnie! Przynajmniej w tym domu jest coś dobrego. Tort co prawda to nie złoto, ale i tak jestem bardzo zadowolony. Dobrze, że pod ręką jest widelec, bo inaczej musiałbym jeść ciasto rękami. Co się dzieje? Mój tort eksplodował! Udało się! Smacznego! Teraz jestem pokryty bitą śmietaną, to takie obrzydliwe. Wygląda na to, że dziewczyny zastawiły kolejną pułapkę. No koniec, mam tego dosyć! Ostrożnie, nie może nas zauważyć. Chyba jest tu czysto, nie ma żadnego złodzieja. A jeśli on przyjdzie i mnie zwiąże? Suzy, boję się! Nie chcę dać się złapać. Trzeba od razu opracować nowy plan i z tym skończyć. Ale najpierw muszę się nieco zrelaksować. No twoja zabawka podsunęła mi pewien pomysł. Daj mi ją! Co ty znowu kombinujesz, Suzy? A, rozumiem, to świetny pomysł. No w końcu nikogo tu nie ma, ale lepiej być ostrożnym niż żałować. No wygląda na to, że jest czysto. Wow, co za ogromny banknot! No to oczywiście coś znaczy. Pod spodem musi być dużo pieniędzy. Co za szczęście! No co my tu mamy? Mówiłam, że da się nabrać na tę sztuczkę. Spójrz, jak rozpaczliwie grzebie za kanapą. Musimy wykorzystać ten moment i zadać mu decydujący cios.
Udało się! Jestem pod jego koszulką. No to pozwól, że ci pomogę, Suzy. Włóżmy do rurki naszego małego przyjaciela. Zobaczymy, czy włamywacz go polubi. No dalej, kochanie, czeka cię wielka misja. Ojej, co za dziwne uczucie! Coś chyba jest pod moją koszulką. Nie wiem, co to jest. To tak jakby się po mnie coś rozpełzło. Pomocy, zdejmijcie to natychmiast! I tu pojawia się kolejna niespodzianka. Dziękuję bardzo, mi się to teraz przyda. A masz! A masz! Chyba go zabiłem. Nareszcie po wszystkim. O nie! Wygląda na to, że wyciągnąłem pochopne wnioski. To karaluch! Ja się boję karaluchów! Chyba sobie odpocznę. Emma, wygrałyśmy! Wróg został pokonany. Dobrze mu tak. Chodźmy stąd szybko.